Będący ostatnio w wyśmienitej formie Górnik Zabrze w 17. kolejce PKO Bank Polskiej Ekstraklasy przyjechał do Kielc, gdzie mierzył się z Koroną. Przed meczem minuta ciszy dla zmarłego we wtorek w wieku 62 lat Jana Furtoka, legendy GKS-u Katowice, a także byłego reprezentanta Polski. To spotkanie na ławce rezerwowych zaczyna Lukas Podolski, który był lekko przeziębiony i w 20. minucie mistrz świata obserwuje taki strzał Damiana Rasaka, z którym radzi sobie Dziekoński. Teraz szansę ma Zachowicz. Zachowicz w polu karnym, piłka tuż obok słupka bramki Korony. 4 zwycięstwa w 5 ostatnich meczach Górnika Zabrze. No ta seria ekipy Jana Urbana może robić wrażenie. Kolejna ofensywna akcja gości. Tym razem strzelał Lukoszek. Piłkę na rzut rożny odbił Dziekoński. 40. minuta gry. Damian Rasak zza pola karnego i znów dobrze golkiper Korony Kielce. Korona też ostatnio w niezłej dyspozycji, 5 punktów w 3 meczach, a także wywalczony remis w samej końcówce z Rakowem Częstochowa. To już druga część gry. Lukoszek zza pola karnego, piękne uderzenie zawodnika Górnika Zabrze i goście prowadzą 1-0. Asystę przy tym trafieniu zaliczył Janicki, który w poprzednim sezonie właśnie na tym stadionie dał 3 punkty Górnikowi w ostatniej minucie meczu. Korona za sprawą Mariusza Fornalczyka rusza do odrabiania strat. Założona siatka Lukoszkowi. Wciąż Fornalczyk przy piłce, pomocnik Korony już w polu karnym zagrywa do Długosza. Tu Erik Janża w ostatniej chwili wykonuje wślizg jeszcze. Gospodarze domagali się rzutu karnego, ale gwizdek sędziego milczał, za to Górnik w kolejnym natarciu i po raz drugi Kamil Lukoszek i goście prowadzą już 2-0. Tym razem asystę przy trafieniu Lukoszka zalicza Wojtuszek. No i kapitalny początek drugiej części gry dla ekipy z Zabrza. Dla Kamila Lukoszka dzisiejsze bramki były golami numer 2 i 3 w tym sezonie. Jeszcze radość Jana Urbana i Lukasa Podolskiego. Zachowicz, Zachowicz do Furukawy to bohater sprzed tygodnia. Tym razem jednak Japończyk nie trafia do siatki. W drugiej części gry w Koronie na boisku pojawił się Szykawka. Tu jego niecelne uderzenie. Ostatni kwadrans tego spotkania. Erik Janża wrzuca do Rasaka, ten zagrywa do Ambrosa i jest już 3-0 dla Górnika. Czech cieszy się z debiutanckiego trafienia w PKO Bank Polski Ekstraklasie. Pogubiła się defensywa Korony i mamy 3-0. Nie było w tej sytuacji spalonego, złamał linię Miłosz Trojak.
Długie zagranie od Michała Szromnika i to podanie od golkipera przejął Ismail. Jest już Nigeryjczyk w polu karnym i jesteś 4-0 dla Górnika Zabrze. Absolutny nokaut, mamy asystę bramkarza, a Taofeek Ismaheel z drugim golem w naszej lidze. 83. minuta spotkania, szykawka do Dalmau i jest 1-4. Cieszy się napastnik rodem z Hiszpanii z szóstego gola w tym sezonie. Kibice zgromadzeni na stadionie w Kielcach jeszcze dopingują gospodarzy i teraz Mariusz Fornalczyk, kapitalna akcja skrzydłowego Korony. Jest już tylko 2-4. Dla Fornalczyka to pierwsza bramka w złocisto-krwistych barwach. No i tylko pytanie, czy Korona nie obudziła się za późno? Jeszcze dwa gole, ale jeszcze gospodarze wierzą, że coś tu uda się zdziałać. Fornalczyk w pole karne, jest tutaj Marcel Pięczek, on pada na murawę, ale po raz kolejny nie ma jedenastki dla Korony Kielce. Lukas Podolski w uścisku z Janem Urbanem, no bo naprawdę te ostatnie tygodnie są wybitne w wykonaniu Górnika Zabrze. W tym momencie goście są na szóstym miejscu w tabeli. Korona tuż nad strefą spadkową zajmuje 15. pozycję. Korona Górnik 2-4.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.